Nie wiem, czy widać, ale jestem rozklejona w ogóle, bo to, ile te eventy dają, nie tylko jakby pod względem pracy i rozwoju nad sobą, ale też mentalnie i w serduchu, to jest coś pięknego. I to, jak wspaniałe osoby tutaj można poznać, które przeszły tyle i pokazały, że ich podróż nie była taka łatwa, jest naprawdę czymś wspaniałym i to jest biznes, w którym wy musicie być, bo to rozwija ogromnie. Dobra, już się lekko uspokoiłam, ale tutaj właśnie mam Klaudię, która też bardzo dużo przeszła tutaj, że tak powiem, emocjonalnie podczas tego eventu.
Hello. That's true.
I jakby co na ciebie tak najbardziej gdzieś tam...
That's true.
O, hello! <laughs> Czekaj, musimy przejść. Co na ciebie tutaj gdzieś tam najbardziej jednak oddziałało?
A ten moment, kiedy dosłownie wszyscy musieliśmy wstać, zamknąć oczy, złapać się za rękę i dosłownie myśleć o swoim wymarzonym życiu. To mnie tak dosłownie wzruszyło, jak pomyślałam, że moi rodzice już kurczę nie muszą pracować. Jak przynoszę im jakiś bill z mega, mega dużą liczbą pieniędzy i mówię im, ej, już możecie rzucić po prostu tą pracę, bo nie jest wam po prostu totalnie do niczego potrzebna, że mam spokojne życie, że mam mega dużo czasu, że jestem wolnym, szczęśliwym człowiekiem. To mnie tak na maksa wzruszyło, bo to jest życie, które ja mam w przyszłości i to po prostu nie mogę się doczekać, aż to się stanie rzeczywistością i będę robić wszystko, żeby kurczę tak było.
Więc tak naprawdę no, wszystko leży w waszych i naszych rękach, ale wiem, że nie każda firma i nie każde miejsce jest w stanie to zagwarantować. I oczywiście żadne miejsce tego nie zagwarantuje, bo i tak to jest wasza ciężka praca, ale w GIF-u, czyli tam, gdzie jesteśmy teraz i zajmujemy się tradingiem, network marketingiem, wiem, że to jest faktycznie możliwe.
Dokładnie tak.
Więc jeżeli gdzieś tam macie duże marzenia i to przewyższa pracę w korporacji, czy pracę w gastronomii, czy cokolwiek innego robicie, to dajcie mi znać tutaj, bo tak jak widać to ile ja się już napłakałam, ile ona się napłakała i to ile tutaj jest wartości.
Energy doesn't lie.
Tak.
Tyle powiem.
I tego nigdzie więcej nie będziecie mieli.